I really wanted to get it right. Trying to find some balance in my life. But I never really put up a fight. Didn't follow my
Cześć, witam Cię na moim kanale i jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałeś tego kanału, to koniecznie kliknij subskrypcję, zostań ze mną na dłużej. Właśnie jestem na drugim tygodniu postu. Przez pierwszy tydzień zawsze jem to samo. Jak mi coś smakuje, to po prostu robię to każdego dnia, ale w drugim tygodniu już jest takie, można powiedzieć, znudzenie tym i zaczynam wprowadzać nowe posiłki i właśnie teraz mam tak jakby cały dzień zupełnie nowych posiłków, chociaż czasem się przeplatają, więc różnie z tym bywa. Jeżeli szukacie właśnie inspiracji do swojego postu, jeżeli chcecie wejść, bądź jesteście, chcecie wprowadzić coś nowego do swojego menu, nawet do swojego zdrowego odżywiania, to zapraszam Was do oglądania. Herbatka niech się robi, a my zabieramy się za śniadanie. Dzisiejszą królową śniadania będzie kalarepa. Udało mi się wyhaczyć taką ogromniastą kalarepuchę i teraz ją będę kroiła w paseczki, będę ją traktowała jako chleb, jako bazę pod warzywa. Jako przekąska wleciała kalarepa pokrojona w takie kosteczki. Po prostu kalarepa na surowo jest przepyszna. Przypomniałam sobie, że jeszcze mam kiełki z zeszłego roku i zalałam sobie tutaj kiełki. Są świetne do postu, do wychodzenia i do zdrowego odżywiania. Warto dodawać kiełki każdego dnia, czy na kanapki, czy po prostu do jakiegoś dania, czy nawet posypać sobie na spaghetti, cokolwiek robicie, można użyć te kiełki przez cały czas. No troszkę się skapłam zbyt późno, że je mam jeszcze z zeszłego roku i zaczęłam właśnie je hodować. Wczoraj je zalałam, także teraz mi zaczynają przepięknie kiełkować. Super. Cieszę się, bo kilka dni i będą gotowe. A ja właśnie wybieram się na spacer. Pogoda taka dzisiaj kratka, raz jest słońce, raz jest deszcz, więcej deszczu w ciągu poranka, ale zapowiadają, że potem ma być ciepło, więc fajnie. Jednak jestem głodna, więc idę w tym deszczu się przejść, kupić coś do jedzenia i będziemy razem gotować. Taka dzisiaj pogoda, deszczowo.
A ja właśnie wracam z zakupów. Zakupiłam aż 3 posiłki na dziś, jutro, pojutrze. Także teraz trzeba coś przygotować, bo jestem super, super głodna i pokażę Wam moje ulubione danie, którym są pieczone frytasy z dyni. <laughs> Pieczona dynia z sałatką. Przypiekłam sobie dynię z warzywami, cebulą i papryką, ale można do tego zrobić również ketchup własnej roboty z pomidorów i jeść takie frytasy dyniowe z ketchupem. Oto tę całą blachę przygotowałam do podpieczenia. Będę robiła zupę krem z pomidorów, papryki. Cebula też będzie fajnie przypieczona. To wszystko wkładam właśnie do piekarnika i chcę, żeby się zarumieniło, żeby zmiękło i tutaj już gotuję warzywka. Znaczy postawiłam na gotowanie i to wszystko potem razem będę blendowała na zupę krem. Warzywka upieczone, teraz wszystko będę wrzucała do mojego bulionu i będziemy to blendować.
Także tak wyglądał cały dzień jedzenia ze mną na poście. Jeszcze 3 dni i zaczynam swoje wychodzenie. Także widzę, że też waga leci w dół, ale co fajnego, czuję się wspaniale, lekko, skóra się zmieniła, jest przepiękna, jest tak glowy. Włosy przestały wypadać kompletnie. Ja mam tak, że jak zaczynam post, wchodzę na zdrowe takie odżywianie, bo post to jest po prostu mega, mega zdrowe odżywianie, to przestają mi wypadać włosy. To jest niesamowite. I w ogóle uczucie lekkości, no i co się zmienia? Również się zmienia waga. W zależności od tego, jaki jest post, ile trwa, od Twojego ciała, wszystko to zależy. Różnie ludzie tracą na wadze. Jedni tracą podczas 2 tygodni 2 kilo, niektórzy tracą 5 kilo. Oczywiście to jest tak, że jeżeli wrócisz do starego sposobu odżywiania, to te nadprogramowe kilogramy, które zrzuciłeś, do Ciebie wrócą. Natomiast jeżeli kontynuujesz etapami wyjście, a potem wchodzisz na zdrowe odżywianie, to może się przydarzyć tak, że wróci Ci kilogram. Ale to jest tak, że jeżeli właściwie do tego podejdziesz, to nie ma takiej opcji, żeby był efekt jojo. Z reguły efekt jojo jest u osób, które mają post, wchodzą nagle, mają jeść 800 kalorii, a zapominają o wyjściu, rzucają się na jedzenie i opychają się tym, co niezdrowe i potem nagle pół, waga idzie w górę. Także jeżeli się właściwie do tego podejdzie, to waga stoi. Znaczy w moim przypadku było tak, że ja w zeszłym roku zrzuciłam 10 kg całościowo w ciągu 2 postów i potem przez następny rok wróciły do mnie 2, 3, tak się wahało, 2 kg, więc ja po prostu się zdrowo odżywiałam, czasem jadłam jedzenia, nawet jeżeli jesz zdrowo, ale jesz za dużo, to i tak, i tak można przytyć. Także jeżeli chodzi o samo odchudzanie, to redukcja jest najlepsza. Jeżeli chodzi o zdrowie, to post jest bardzo fajny i wiele osób jest zadowolone, są osoby, które nie są. Także wydaje mi się, że to jest bardzo indywidualna sprawa. Jeżeli jest się chorym, to warto skonsultować się z lekarzem i wiele lekarzy też bardzo poleca post swoim pacjentom. Także opinie są podzielone. Ja polecam i jeżeli jesteś na przykład zdrową osobą, ale chcesz poczuć się lekko, poczuć się lżej, może masz jakieś dolegliwości, które po prostu chcesz się pozbyć, to ten post może być dla Ciebie. Poczytaj o nim, zobacz coś więcej i oczywiście sam zadecyduj, Ty znasz swoje ciało najlepiej. Jeżeli podobają Ci się takie filmy, to zostaw mi łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał. Koniecznie zasubskrybuj ten kanał, bo widzę, że 80% osób, które do mnie przychodzi, nie subskrybuje jeszcze kanału. Także koniecznie kliknij w subskrypcję, dzwoneczek i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!
I really wanted to get it right. Trying to find some balance in my life. But I never really put up a fight.